Cześć kochani, piękni, młodzi, zaradni. Witam Was w kolejnym odcinku z naszej strefy wojny. Teraz walczymy z kuchnią. Ostatnio pokazałem Wam, jak sobie poskręcać wszystkie szafki ze sobą. Pominęliśmy jeden ważny temat, mianowicie cokoły, czyli temat, który bardzo często zostaje u ludzi niczym elewacja w kleju, że człowiek już zrobił wszystko, a te cokoły potem jeszcze zostają do zrobienia przez 3 lata. Tu będzie inaczej, <laughs> tutaj sobie z tym jakoś poradzimy. Dobra, powiemy sobie, jakie są wysokości tych cokołów, jak bardzo je cofnąć, w jaki sposób to montować i o czym trzeba pamiętać. Zapraszam Cię na odcinek. Jeśli chodzi o cokoły, najczęściej są to 10 cm, 8, 12, rzadziej 15, bo to już się robi bardzo wysoko. Najbardziej standardowa jest dziesiątka i tak też jest zrobione tutaj. To jest akurat tyle, żeby wyglądało to dobrze. Nie jest to za małe, nie jest to za duże. Chociaż to też jest kwestia gustu. I tak samo kwestią gustu jest to, jak głęboko my ten cokół tutaj będziemy mieli. Ja mam go ustawionego 3 cm od granicy szafki, więc będzie z 5 cm od granicy frontu. Dla mnie to jest wystarczające, mi się takie coś podoba. Jak robiłem inne meble, to też najczęściej wybieraliśmy coś takiego, chyba że klient, a raczej klientka, bo tak to zwykle bywa, ma jakieś swoje inne wizje i preferencje. Musicie sobie to ustalić, a to jest rzecz, która nie rzutuje na to, czy musicie kupić coś innego, bo po prostu nóżki montuje się głębiej lub płycej. Jeśli chodzi o wysokość, no to tutaj już trzeba kupić inne nóżki. Nóżki to jest akurat dycha. Dycha ma możliwość regulacji, nie wiem, centymetr mniej, centymetr więcej albo 2 centymetry więcej, jakoś tak. I nóżki, część kupujecie po prostu same nóżki. To są wszystkie te, które kręcicie z tyłu szafek, bądź też jak są podwójne tutaj, to nie ma sensu kręcić do dwóch razy, trzeba za to zapłacić, ale to kosztuje, nie wiem, tam złotówkę, może dwa, że jest po prostu więcej pracy, która jest kompletnie niepotrzebna. Nóżka, to już tam parę razy Wam pokazywałem, składa się z czterech elementów. Ten, ten wkręcany, ten, który idzie do cokołu i łącznik. Jest to na tyle Na tyle wszystko ruchome, że bardzo ciężko jest to po prostu zrobić źle. Łącznik do nóżki, potem sobie wchodzi w ten sposób razem z cokołem. Ach, trzeba uważać na paluchy. I macie możliwość regulacji lewo, prawo, no chodź tu. I jeszcze góra i dół trochę. A jak sobie źle traficie, to jeszcze możecie to włożyć odwrotnie. Czyli nie tak, a tak. I da Wam to kolejne możliwości regulacji. O, możecie to sobie ustawić niżej, wyżej. Spoczko, sprawa. Dobra, jeśli chodzi o same cokoły, no to jak tutaj mam dychę, to zamówiłem sobie 90, jeśli dobrze pamiętam. No 9 cm, pół centymetra z jednej, pół centymetra z drugiej. Troszkę żałuję, bo te cokoły zamówiłem nieoklejone od dołu. A można by to zrobić troszkę bardziej, byłoby to zabezpieczone, ale to nic strasznego. Potem można tu kupić taką listwę, którą się wciska, taką silikonowo-plastikową. Ona sprawia, że tam woda nie podchodzi i ona właśnie potrzebuje około 5 mm, więc tak na zaś sobie przewidziałem, że prawdopodobnie to zrobię. Dobra, zajmiemy się takimi samymi cokołami. Dobra, cokoły są już wsadzone. Z grubsza to będzie tak wyglądać. To jest jeden, kończy się tutaj przy zmywarce. Nie wiem, czy to by nie wydało po prostu z jednego kawałka. Ważne, żeby dzielić te cokoły w miejscu albo łączenia szafki z szafką, albo tam, gdzie przepada środek między frontami. To idzie w całości, bo to był kawałek chyba na 1,80 m, to bez problemu. I tutaj chyba na 1,90 m też bez problemu. Ale o czym trzeba pamiętać? Przy tych cokołach problem jest taki, że ciężko jest przewidzieć wszystko. Jak wam jakaś nóżka troszkę się krzywo wkręci, nie będziecie mieli za bardzo możliwości potem tego poprawić. Coś tam się szafki wam rozjadą, źle wam dotkną płyty, zrobią się z tego milimetry, milimetry, milimetry. I głupio byłoby tak sobie zamówić, żeby nie było tutaj żadnego naddatku. Ale nie o to chodzi, żeby był naddatek, który wy będziecie musieli dociąć. Spójrzcie, my mamy, o tak mamy cokół jeden, potem idzie drugi, trzeci i tu idzie czwarty. Właściwie tylko ten cokół jest zrobiony na wymiar i ten jest zrobiony na wymiar. On się tutaj kończy razem z szafką. Ten nie robiłem tutaj na styk, tylko go trochę tam wypuściłem. Ten też jest tam troszkę wypuszczony. Dzięki temu wszystkie tutaj błędy, problemy będą zniwelowane. Wszystkie tutaj błędy, problemy będą zniwelowane. Tylko tutaj ewentualnie mógłby być problem, ale wiedziałem, że tutaj są dwie szafki o tym samym wymiarze, jedna i druga. Ciężko będzie, żeby tutaj wyszedł <laughs> jakikolwiek problem. Wsadzacie sobie te cokoły Żeby sprawdzić, czy to wszystko pasuje. Potem taki cokół trzeba położyć. O, właśnie tak. On tutaj będzie na trzech nóżkach. Najlepiej, jeśli nie macie jeszcze wprawy. Bierzecie sobie, tylko to jest chyba to przesunięte? Nie. Bierzecie sobie nóżkę, ustawioną tak, jak ma być. Potem przykładacie sobie cokół, przesuwacie go w górę. Teraz to może będzie mi najprościej pokazać na tym. O. Macie cokół, macie nóżkę. Nóżka wystaje pół centymetra tu i pół centymetra tutaj. I żeby się zgrać z tym, macie tutaj otwory na dwa wkręty. Jak je przykręcicie, będziecie wiedzieć, że dokładnie <laughs> jest to tutaj, gdzie ma być. Ale nie wiecie, gdzie jest posadowienie w tej płaszczyźnie. Właśnie dlatego trzeba cokolik sobie przystawić. O właśnie, bo tam tutaj zrobiłem nie na styk, tylko jakieś tam właśnie 3 mm, tak jak to wypada szczelina między frontami. No i co? Wiem, że jedna nóżka wypada gdzieś z grubsza tu. Ach. Druga nóżka z grubsza tu. I trzecia nóżka z grubsza wypada tutaj. Czemu z grubsza i nie trzeba tego strasznie mierzyć? No właśnie z tego względu, jak wam powiedziałem, że jeśli się pomylicie, zrobicie sobie pół centymetra w jedną czy w drugą, to tu macie jeszcze taki zakres ruchu na tym. I co najlepsze, jak będziecie to już z tym wkręconym elementem wsadzać, to też Wam pokażę, to on sam się tu przesunie, żeby wleźć na nóżkę. Bardzo, bardzo praktyczne rozwiązanie. Dobra, ja to skręcam, jak będą gotowe te cokoły, to się zobaczymy. To naprawdę była bardzo szybciutka praca. U mnie to odsunięcie wynosiło 23 mm tutaj od tej krawędzi. U Was to pewnie zależnie od nóżek. No i co, pozaznaczałem, gdzie to ma być. Wkręty szesnastki, nawet nie trzeba było wyjmować tych uchwytów, tylko że ja mam podwójne przedłużki właśnie, żebym mógł sobie dochodzić w takie miejsca. Ustawiacie od kątownika, bo jeśli czegoś macie nie zrobić, to nie wkręcić tego krzywo. Może być góra, dół, lewo, prawo przesunięte, ale jak jest pod kątem, złapać wam może złapie, ale będziecie po prostu mieć to utrudnione. No i co? Montaż wygląda tak. Po prostu przykładacie. Ma to sobie wejść. Klik, klik, klik. Pięknie.
Coś takiego. No wiecie, troszkę mi się to oszczerbiło, więc chyba trzeba będzie kupić tamte podkładki pod to, ale na razie się tym w ogóle nie przejmuję. Dobra, pomontuję resztę i na dziś kończę, bo sporo było pracy. Dalsze odcinki też będą pewnie z kuchni. Mamy do zrobienia fronty, nawiercanie, rodzaje zawiasów, mamy blat, mamy montaż zlewu, baterii kuchennej. Także pamiętajcie, żeby subskrybować, oglądać na bieżąco. My się widzimy regularnie co tydzień, jak co tydzień w piątek o 18 i tak samo będzie również w tym tygodniu, więc zapraszam. Cześć!